Hola, ¿qué tal?
Hello, hello.
Witamy Was, kochani, serdecznie w środowej pogadance. I dzisiaj na pogadance kończymy odcinek. Dlaczego, Miśku?
No bo dużo pracy dzisiaj było. Tak. Wczoraj, wczoraj Monia wrac- wróciła, dzisiaj było dużo pracy.
Tak, wczoraj wróciłam, od razu mieliśmy spotkanie. Dzisiaj zmiana na obiektach, w związku z tym nie było przestrzeni na to, żeby złożyć dla Was odcinek, ale czujemy się w obowiązku poinformowania Was, że u nas wszystko w porządku, no ale nie było przestrzeni na zmontowanie odcinka, więc prawdopodobnie odcineczek wpadnie jutro. Ale jutro jest jeszcze większe wydarzenie, ważniejsze wydarzenie.
Nie, no nie wpadnie jutro, w sobotę normalnie.
W sobotę normalnie?
Tak, normalnie w sobotę.
No to w sobotę, tak.
Także dzisiaj trochę pogadamy, a zapraszamy w sobotę na odcinek, na spokojnie.
Dobrze, bo ja zawsze sobie biorę dużo na głowę.
Bo, ju- no, bo jutro też jest zmiana na obiekcie, chcę ci przypomnieć. No, także, no.
Jutro też jest zmiana na obiekcie. Tak, czyli odcineczek wpadnie w sobotę, ale jutro... Po co nasz odcineczek, misiu?
Tak, jutro coś większego.
Jutro coś większego. Tak, kochani, jutro premiera odcinka programu.
Kto jeszcze nie słyszał, to słuchajcie.
Tak, jestem z Polski, dwudziesta druga piętnaście na e, kanał, tak jest, T V N Styl.
W kanale T V N Styl.
Ostatnio była mała pomyłka, tak się zafiksowałam dwudziesty drugi, że wracam do Miśka, że powiedziałam, że odcinek będzie dwudziestego drugiego, ale zauważyliście, że też powiedziałam, że w czwartek, także coś tutaj się nie zgadzało, więc jutro dwudziesta druga piętnaście na T V N Style, a potem już na playerze o dowolnej godzinie, o której Wam będzie pasowało. Porze, godzinie, dniu możecie nas oglądać. Także. No i mamy do Was małą prośbę. Jak będziecie nas oglądać, zróbcie zdjęcie i jeżeli macie media społecznościowe, wklejcie w relacje, oznaczcie hiszpańskie cytryny. My się chętnie pochwalimy światu, jak wiele osób, jak wielu widzów nas ogląda i wspiera. Bobby szczeka, bo mu się nie podoba, że nie ma go tutaj z nami.
No, a tak by nam przeszkadzał. Także jest z boku.
Tak, także kochani, róbcie zdjęcia, jak będziecie oglądać odcinek.
No.
Jak macie media społecznościowe, wstawcie, oznaczcie hiszpańskie cytryny.
Zaproście znajomych jeszcze do oglądania tego odcinka.
Tak, wiecie, no my nie mogliśmy w programie powiedzieć o tym, że mamy kanał na YouTubie, e, więc teraz wszystko w waszych rękach. To wy musicie się pochwalić swoim znajomym, kto tam będzie w tej telewizji, albo kogo widzieliście, czy oglądaliście, widzieliście hiszpańskie cytryny.
Kto tam będzie w tej telewizji?
To moi znajomi z YouTube'a.
No tak, w ten sposób, no.
<laughs> Tak, także niech ta wieść o hiszpańskich cytrynach, wykorzystajmy ten program do tego, żeby nasz kanał rósł w siłę, no bo zaraz będzie rok, jak go prowadzimy. I powiem Wam jedno, wiemy jedno, chcemy go dalej prowadzić, chcemy dla wa-, dla Was dalej kręcić.
Tak. Dla takich fajnych widzów jak wy.
Tak, bo zgromadzi...
Chcielibyśmy dla większej liczby jeszcze, dlatego tak prosimy zawsze o te subskrypcje.
Ale wiecie, prosimy Was o to, bo my chcemy tylko fajnych widzów, takich jak Wy, a wiemy, że Wy macie fajnych znajomych na pewno, także Puśćcie wieść o hiszpańskich cytrynach.
Tak, tak.
Jeszcze raz z całego serca przepraszamy, że nie będzie dzisiaj odcineczka. Mam nadzieję, że jutrzejszy odcinek Jestem z Polski zrekompensuje to, także wszystkiego dobrego, dziękujemy i hasta luego!
Zrekompensuję was, wam. Bye bye.
Monia w T V N Styl z Miśkiem.
Misiek, mistrz drugiego planu albo szara eminencja w szarej koszulce. <laughs> Ale to zobaczycie wszystko jutro.
No, bo Bula sobie wziął tytuł mistrza drugiego planu, wiesz, misiu, także, także ty, szara eminencja.
Tak? To jeszcze wam zdradzimy, odcinek był kręcony w czerwcu, także jeszcze wtedy nie było juniorka z nami.
Był już juniorek, misiu, tylko był maleńki i był zamykany, pamiętasz, bo on przeszkadzał, on kabelki chciał, wszystko chciał roz, roztegocić. Był już juniorek.
Tak? Już był juniorek, ale go nie ma na filmie.
Był, był juniorek, tylko po prostu był, no jak to dzieciak łobuzem był, także, także musiał być niestety znokautowany, żeby nie przeszkadzał.
No. Mhm.
<laughs> No to co, już teraz naprawdę się żegnamy.
Tak, miłego oglądania.
Miłego oglądania.